Witajcie na moim kanale. Przyszedł ten dzień, że biorę się za łazienkę. Mam nadzieję, że uda mi się troszeczkę tutaj roboty zrobić. Nie wiem do końca jeszcze ile, więc to się wszystko okaże z czasem. Najważniejsze dla mnie no to jest teraz ten chlew posprzątać, wynieść stąd rzeczy, które mi są niepotrzebne, ponieważ dużo rzeczy było tu przyniesione na okres malowania i gipsowania, a teraz trzeba to po prostu wynieść. To, co mi będzie potrzebne na dany moment, to prawdopodobnie tam jest prysznic, kabina cała, tu jest brodzik, jak widzicie, i tutaj jest cały sedes. Więc to prawdopodobnie będzie mi potrzebne, ale zanim to zamontuję, chciałbym ten sufit skończyć docierać i ewentualnie go pomalować. Więc, więc ja się biorę za sprzątanie i widzimy się za chwilę. Posprzątany mniej więcej ten śmietnik. Mam zamiar się dzisiaj wziąć za pomalowanie tego sufitu. Jeszcze muszę tutaj trochę się pobawić szpachlą, więc będę chciał to zrobić w miarę cienko, żeby to wyschło. Tak, żeby już po prostu brać się za biały montaż. Lustro zamówię może jutro, już dzisiaj nie będę jechał. No i tutaj zostaną jedynie takie te pierdoły, czyli jakiś silikonem coś, coś połapać. Wszystko jest kupione, bo tu jest ta kabina prysznicowa, ten cały sedes jest. Zostanie tylko to lustro, umywalka i w sumie... W sumie tyle. No jakieś kontakty, ale to już kupiłem. No uważam, że koło pięciuset złotych jeszcze trzeba władować tutaj, żeby nabrało do wyglądu. I można już z tego korzystać. Dobra, biorę się za docieranie sufitu. Sufit został przygotowany do malowania. Tylko że jest taki mały problem, że boki musiałem wziąć gipsem, więc jeszcze są świeże, tak to bym to szybko dotarł dzisiaj pomalował. No ale muszę jechać do Kielc z moją małżonką, ponieważ zamówiła sobie strój kąpielowy na wakacje, o których Wam wspominałem, że czternastego lipca już mnie tutaj nie ma. Wyjeżdżam sobie nad morze. Jeżeli chcecie, to możemy się spotkać gdzieś tam nad morzem, zrobimy sobie jakiś tam, jakiś tam wspólny, nie wiem, wypad. Ale pomijając fakt, moja małżonka zamówiła sobie jakiś strój kąpielowy e, przez O L X-a, bo stwierdziła, że jest fajny, super i tak dalej. Zapłaciła lasce e, śmieszną cenę, bo szesnaście złotych za przesyłkę, reszty miało przyjść z, yy, po, za pobraniem. No i dziewczyna zniknęła, usunęła konto, <laughs> więc śmieję się, że za szesnaście złotych sobie teraz życie ułoży, bo ją na szesnaście złotych skubnęła. No ale chodzi o to, że moja żona nie ma stroju i mnie już tu męczy od rana, że chodź jedziemy, chodź jedziemy. Dlatego jadę na Kielce i chciałem wam jedną rzecz pokazać, no bo jadę tak samo po ościeżnicę. Więc jedną rzecz wam jeszcze pokażę. Szukałem na internecie tych ościeżnic regulowanych, ale są po około trzysta do pięciuset złotych. Najgorsze to jest to, że czas oczekiwania na taką ościeżnicę to jest około pięć siedem tygodni, bo to wszystko jest pod zamówienie. Trochę mi szkoda czasu i trochę mi szkoda tych pieniędzy, ponieważ trzysta do pięciuset złotych wydać na kawałek jakiegoś tam ala drewna to nie bardzo. Dlatego pomyślałem, że mając na tyle kamienia, bo wziąłem go chyba dwie paczki albo trzy paczki więcej, może kupię tą ościeżnicę, która tutaj doszłaby idealnie do, do tej strony, a tu obrobiłbym sobie na przykład kamieniem. W ten sposób, w ten sposób. Obrobiłbym sobie tę ościeżnicę kamieniem i by było tak, od łazienki strony już bym nic nie ruszał, żadnych płytek, tylko bym zrobił sobie listwę ładną, a z tej strony kamieniem. Bo mówię, kamienia mam na tyle, akurat kupiłem chyba dwie albo trzy paczki więcej, więc pasowałoby albo go oddać, albo po prostu go wykorzystać. Dlatego jadę teraz na Kielce, bo jutro rano znowu będę walczyć z, z tą wodą z P C, więc muszę być w domu. I jeżeli mówię, nie kupię w rozsądnej cenie, a przede wszystkim nie kupię na miejscu ościeżnicy regulowanej czy jakiejkolwiek, no to po prostu kupię normalną drewnianą w kolorze drzwi, które mam i tak się zrobi, że zostaną obrobione kamieniem. I tyle. Najwyżej się z czasem wymieni. Dobra, idę się szykować i widzimy się za chwilę w drodze na zakupy. Jedziemy na Kielce, zobaczymy za tymi ościeżnicami. Muszę żonie kupić strój kąpielowy, bo przecież inaczej będzie chodzić znowu bez majtek. I znowu będzie.
Nie, bez majtek to nie chodzę.
I znowu będzie szał. Opowiedz wszystkim, jak cię na szesnaście złotych wydymali.
Chyba ciebie.
Wydymali ją na szesnaście złotych na O L X-ie, czajcie? <laughs> Przelała lasce szesnaście zeta za przesyłkę, za strój kąpielowy.
Że tak.
<laughs> A strój miał być osiemdziesiąt, tylko że przesyłka, niby koszt przesyłki do pokrycia i ją wydymały. <laughs> I laska za te szesnaście złotych sobie teraz życie ułoży.
Tak.
Człowieku, ona już za granicą siedzi gdzieś na tych.
To są takie, to są takie grażyny. Ten. In...
No zobaczysz, człowieku, sto osób na szesnaście złotych, człowieku ma tyle hajsu.
Nie? Ale. No, ale no tak. A wiesz, a ktoś jej wpłacił powiedzmy na konto te osiemdziesiąt złotych, no to co?
No i później usuwa dziewczyna.
Plus wysyłka, to masz stówę.
Najlepsze to jest to, że później usuwa y, ogłoszenie i konto z O L X-a, a według regulaminu O L X-a, którego nikt pewnie nie czyta, jest napisane: zalecamy odbiory osobiste. Prosimy nie przelewać pieniędzy, więc...
Ale zawsze jest, przecież jak ci ktoś wysyła numer konta, to ci wyskakuje komunikat, że ten,
Więc jak wpłacacie hajs na coś takiego, no to nie macie żadnej gwarancji. Jeżeli robicie to przez Allegro, no to jeszcze macie jakąś tam szansę, bo są jakieś tam sposoby na odzyskanie jakiejś kwoty. Przede wszystkim tam są konta jakoś tam, nie wiem, weryfikowane chyba, listownie.
No tak, od razu nie dostaniesz, nie?
No, no, a tam no to...
No ale przecież ja jej nie przelałam kasy całej, no to, to, to a poza tym skąd ja mogłam wiedzieć?
Ale szesnaście... Wiesz, ile to jest szesnaście złotych?
Mam paczkę tych mm, chusteczek dla Julki.
Co?
Mm. No paczkę chusteczek dla Julki mam.
No szesnaście.
No, taki czteropak, nie?
Piwa?
Mm. Chusteczek.
<laughs> No, czyli już wiemy, na co poszły pieniążki. Komuś brakowało chusteczek. Gotowe?
No.
Idziemy do Castoramy zobaczyć ościeżnicę.
Widzi.
I zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego jest. Chodźcie, chłopaki.
A czekaj chwilę. No.
Kupiona ościeżnica. A wiecie, co jest najlepsze? To, że kupiliśmy kiedyś tam z pół roku temu drzwi w promocji w Mrówce i takiego koloru już nie ma. I dobraliśmy ościeżnicę po... No nie wiem, no po czym nawet, tak wzrokowo, bo takiego koloru już nie było. Jakiś dom skandynawski, a mamy jakiś chyba dom biały czy coś. To okaże się w domu, jak będziemy montować różnicę w kolorach. Chodźcie, kupimy strój temu ślimakowi. <laughs> Co ją wydymali na szesnaście złotych.
Weź.
<laughs> I pam, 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 idziemy.
Na chwilę, bo
Może streczem się owiniesz.
siebie.
Tylko pamiętaj, ta cena, która jest na opakowaniu, minus szesnaście.
No. szesnaście muszę sama dołożyć.
szesnaście ty, do, ty dokładasz.
Jak coś znajdę.
Weź ten jednoczęściowy. Ten skafander na zimę. Co, Jula? Dobrze, że my nie mamy takich problemów, nie?
Nie.
Tak. Nam to wystarczą tylko lody i święty spokój. Wracamy prawie do domu, bo jeszcze jedziemy na frytki. Żadnego stroju nie udało się kupić. Żona w żaden się nie mieści.
No jesteś głupi.
<laughs> Nie no, żartuję, ale żaden po prostu się nie spodobał, więc to jest pytanie do damskiej części widzów. Jeżeli macie jakiś fajny sklep, gdzie jest jakaś fajna taka, taki komplet na plażę, to możecie wysłać, to, to zajrzymy.
Tylko nie na O L X-ie.
Tylko nie na O L X-ie, bo chyba że przesyłka za darmo
Tak. I bez wpłaty na konto.
i bez płaty na konto, to wtedy możecie wysyłać. To na pewno rozważymy waszą propozycję. Ościeżnicę mamy, co widzicie, tutaj się ładnie zmieściła, nawet fajnie weszło. Dobra, jedziemy jeszcze na frytki, spadamy do domu, zobaczycie w domu tą ościeżnicę, jaki ma kolor, a drzwi wam pokażemy.
My też zobaczymy od razu.
<laughs> My też zobaczymy, bo w sumie nie wiemy.
Czy będą pasować.
Pozdrawiamy pana z Castoramy, cześć, pozdrawiam cię. Fajny chłopak jesteś, miło nam pomogłeś, doradziłeś, więc oglądaj.
Tak, nawet nie musieliśmy mówić o co.
Tak, tak, nawet nie mówiliśmy, co chcemy, bo od razu powiedział, że
Znaczy nie, powiedział, że drzwi, ale pan powiedział wszystko.
nie, że futrynę.
A no fa, tak, że futrynę, no.
Tak, powiedzieliśmy, że futryna, on powiedział tak, osiemdziesiątka, yy, ościeżnica do łazienki, prawa, regulowana.
Do łazienki.
I później powiedział, że ogląda kanał.
No.
Więc, no więc bez słowa żeśmy się zrozumieli. No w sumie ja bez słowa, on dużo mówił. Ale fajna, fajna obsługa, więc pozdrawiam ciebie. Nie pamiętam imienia, bo na plakietkę nie spojrzałem, ale będziesz wiedział, że to o, o tobie mowa. Dobra, frytki i spadamy w nasze strony. Znowu głodna.
Ja? Absolutnie.
Zobaczcie, ile wzięła.
Absolutnie.
Pokaż, ile wzięłaś.
No ile?
Ile można jeść? O proszę, patrzcie, tu frytki. Pięć zestawów tu for you. I mało, mało.
Nieprawda. Chyba ty.
O. Co?
Bo chyba ty.
<laughs> Wróciłem do domu. Jest dwudziesta trzecia. Zobaczcie te drzwi, jakie mam. To jest taki kolor. To jest ten skandynawski. Drzwi kupione za sto złotych w Mrówce, w promocji w zimie. A tu chodzi, a tu jest taka, taki kolor ościeżnicy. Więc mam nadzieję, że będzie, ym, będzie pasować. Jest troszkę różnicy, nie powiem, że nie, bo to jest ten taki jakiś szary, a ten jest taki może pod żółtawy, może pod jakiś... No pod słońcem trzeba zobaczyć. No w każdym razie jest. Czeka na montaż. Zawsze kolor można wymienić, bo wiadomo, jedzie się do Castoramy i wymieniają. Koszt, koszt tej ościeżnicy to jest trzysta sześćdziesiąt sześć złotych, więc możecie sobie policzyć, ile dom kosztuje na dany moment. Więc pomału cena rośnie. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Lecę do domu spać. Cześć, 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 cześć. O tak, cześć. Widzimy się już niedługo. Szybko wam ten film skręcę, wrzucę. Jutro znowu walka z wodą, bo znowu koparka przyjeżdża jutro, więc zobaczymy, co wykombinują. Mam nadzieję, że w miarę to szybko się w końcu rozwiąże, bo już mnie męczy, a robota moja stoi w miejscu, więc wiecie jak jest. No, dlatego widzimy się już niedługo. Na razie, cześć.